Panie pośle, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Kompromituj się tak dalej. Bardzo pomagasz w ważnych sprawach.
Prawda? Nasza polska mikroamazonia.
O, to ciekawe określenie, nie słyszałem nigdy. Dlaczego? Dlaczego tak się...
No bo ma tego typu unikatowy ekosystem. Naturalne koszenie. Wiesz, na czym polega naturalne koszenie?
Nie wiem.
Wypas krów.
A, okej.
<laughs> Budujemy magazyny energii, które mogą odbierać energię słoneczną w dzień, kiedy mamy jej bardzo tanio i bardzo dużo.
Takie wielkie powerbanki.
Takie wielkie, tak premier ostatnio o tym mówił, wielkie powerbanki.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Na pierwszej linii. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby komentować i żeby udostępniać nasze spotkania, nasze podcasty. Dziś jesteśmy na pierwszej linii spraw związanych z klimatem i środowiskiem, a oczywiście moją gościnią jest pani minister Paulina Hennig-Kloska, minister klimatu i środowiska. I temat ważny, bo zaczniemy od tego, co na samym początku tego miesiąca, czyli od 1 października weszło w życie, czyli system kaucyjny, no, który no może nie tyle wywołał dużo zamieszania, bo chyba nie wywołał zamieszania, ale wywołał na pewno dużo emocji, ale chyba głównie pozytywnych. Takie mam wrażenie po tych pierwszych dniach.
Tak, w ogóle to dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie. Niewątpliwie system kaucyjny był bardzo wyczekiwany przez wiele osób. No mamy już dość oglądania nielegalnych wysypisk, które płoną w naszym środowisku, w naszym otoczeniu, często za oknem i budzą lęk i niepokój. I wszyscy chcą, żeby mniej plastików nas zalewało. I wiele osób pokłada nadzieję, że system kaucyjny sprawi, że jednak tego plastiku więcej będzie wracać, ale że w ogóle przejdziemy na system opakowań zwrotnych, szklanych, dobrze pamiętanych ze starego systemu, bo to jednak działało.
Ale ja pamiętam, już abstrahując od tej dyskusji o butelkach zwrotnych za mleko, tych czasów PRL-u i tak dalej, ja pamiętam w latach 90. też były butelki plastikowe w Polsce, które były butelkami zwrotnymi i nikomu to wtedy, pamiętam, nie przeszkadzało. No, tutaj są dwa podstawowe aspekty. Po pierwsze, chronimy środowisko, no bo jednak te latające wszędzie plastikowe opakowania, no to jednak jest bardzo poważny problem. A z drugiej strony, no to jest też kwestia oszczędności. Jak mamy surowiec, który można wykorzystać raz jeszcze, my akurat jesteśmy razem z Wielkopolski, to doskonale to rozumiemy, no to dlaczego z tego nie skorzystać?
Dokładnie.
Czyli to jest system, który ma same pozytywne strony.
Tak, oczywiście. Pamiętajmy, że za mało dzisiaj, bo 45% mniej więcej, bo wszyscy mówią, mamy system segregacji śmieci, po co coś zmieniać, jak to działa? No nie działa, bo w ramach tego systemu Wraca do nas około 45% opakowań, co jest zdecydowanie niskim poziomem podług krajów, które mają na przykład system kaucyjny, gdzie potrafi wracać 97%.
Czyli to są odpady, które są przerabiane jeszcze raz i nie zalegają gdzieś w środowisku, nie ma potrzeby produkowania kolejnych milionów ton plastiku.
Nie zalegają na składowiskach odpadów, nie wpadają do rzek, tworząc problem mikroplastiku, które potem zjadają ryby, a potem my te ryby i martwimy się o nasze zdrowie, nie są spalane w piecach. Oczywiście to wszystko jest nielegalne, ale dobrze wiemy, że takie rzeczy się dzieją i potem nie wdychamy my, nasze dzieci, nasi dziadkowie tego do własnych płuc, więc chcemy więcej tego zbierać, żeby wracało do gospodarki, obniżało de facto poziom zanieczyszczenia środowiska, bardziej żebyśmy dbali o nasze zdrowie, a gospodarka, żeby miała surowiec bardziej dostępny.
A jak te pierwsze dni wprowadzenia systemu kaucyjnego, jakieś problemy się pojawiły, czy spokojnie?
Największy problem to chyba hipokryzja opozycji, która głosowała za wprowadzeniem systemu kaucyjnego.
Kaleta, rozumiem.
Nawet, no,
A no to jest ten, który sobie nie poradził z otwarciem butelki.
Czy was też wkurzają te durne nakrętki? Otwierasz butelkę i się musisz siłować z tym. O. Siłowanie się z korkiem od butelki.
No to już jakby pomijmy milczenie chłopaka.
tak. Natomiast pamiętajmy, że to wszystko będzie, butelki objęte systemem kaucyjnym dopiero będą pojawiać się w sklepie.
System zacznie działać w 2025 roku i będzie wprowadzany stopniowo. To, w którym momencie roku napój będzie objęty systemem kaucyjnym, zależy od producenta.
1 październik to był dzień, nie w którym wszystko będzie działać nagle w systemie kaucyjnym, prawda? Ale to jest dzień, w którym w końcu możemy zacząć wprowadzać tego typu opakowania do gospodarki, tak? I zanim całe to koło się zapętli, że opakowania spoza systemu wyjdą z półek, a wejdą tam opakowania z systemu, minie kwartał. Dlatego też stare opakowania oczywiście nie będą odbierane przez maszyny. Niektóre sklepy mogą jeszcze nie prowadzą sprzedaży tego typu opakowań, mogą jeszcze organizować swój system odbioru opakowań. To jest taki okres przejściowy, a od 1 stycznia system ruszy pełną parą.
No dobrze, to myślę, że i tak badania też to pokazują. Większość Polaków bardzo pozytywnie do tego podchodzi. To się będzie działo z czasem. To znaczy dla tych z nas, którzy pamiętają, to jest wprowadzane tak, jak była wprowadzana w 95 roku denominacja. Nie było tak, że 1 stycznia 95 roku zaczęliśmy nowymi złotówkami płacać, tylko one się wprowadzały dzień po dniu i tak samo teraz jest z opakowaniami.
Myślę, że się do tego przyzwyczaimy. Ja pamiętam, jako młody chłopak nie mogłem się pogodzić z tym, że zniknęły te zwrotne butelki i po prostu tych śmieci bardzo dużo trzeba było wyrzucać. Teraz ten system kaucyjny wraca i mam nadzieję, że się szybko do niego przyzwyczaimy.
Tak, i ja bym chciała tu jeszcze jedną sekundę podziękować wszystkim, którzy przez weekend bronili idei systemu kaucyjnego w social mediach. Zrobiliście świetną robotę. Bardzo wam dziękuję i brońmy tej idei, bo ona jest naprawdę zasadna.
Nie, ale myślę, że naprawdę najbardziej musimy podziękować panu posłowi Sebastianowi Kalecie, który głosował za wprowadzeniem tego systemu, przygotowywał to, a na koniec powiedział, że jest temu przeciw, co sprawiło, że bardzo duży zasięg zrobił całej sprawie i naprawdę bardzo wypromował tą słuszną ideę systemu kaucyjnego.
Prawda?
Panie pośle, bardzo serdecznie ci dziękujemy, kompromituj się tak dalej, bardzo pomagasz w ważnych sprawach. A już zamknijmy w takim razie ten system kaucyjny. Przejdźmy do drugiego też tematu, który budzi emocje, chociaż w sumie nie do końca wiadomo, dlaczego nie budzi tylko pozytywnych emocji. Mówię o pierwszym od 24 czy 24 lat Parku Narodowym w Dolinie Dolnej Odry.
Prawda? Nasza polska mikroamazonia.
O, to ciekawe określenie, nie słyszałem nigdy. Dlaczego? Dlaczego tak się...
No bo ma tego typu unikatowy ekosystem. Bardzo dużo ptactwa, w tym dzikiego, w tym chronionego, bardzo dużo ptactwa lęgowego, miejsce, w którym nie tylko żerują ptaki, nasze rodzime gatunki, ale także zimują. Tam właśnie zbierają się żurawie i gęsi, które będą tam w okresach również zimowych. No ale też to takie dosyć ciekawe, bo Międzyodrze to miejsce kiedyś stworzone sztucznie, bo sztucznie zrobione przeciwpowodziowo kanały, które po prostu zdziczały i pełnią taką naturalne rozlewisko, chociaż niektórzy się nie zgadzają, bo faktycznie ono nie pochodzi, nie zostało ukształtowane przez naturę, ale natura je zagospodarowała. I co ciekawe,
No ale ono z punktu widzenia naszego ekosystemu całego i tej bioróżnorodności jest niezwykle ważne.
tak, i co najważniejsze, przykład, wszyscy pamiętamy katastrofę na Odrze w 2022 roku, to właśnie tam wiele ryb znalazło tlen i czystą wodę i tam w kanałach pochowały się
Dlaczego? Bo tam są bardzo szerokie rozlewiska i można było po prostu się rozpłynąć. Mówię o tych rybach, tak?
i tam zanieczyszczenia wpływają wolniej, a naturalne rośliny, które tam są obecne, też mają taki charakter oczyszczający. A z kolei w 2024 roku to jest teren, który zabezpieczał ludność Szczecina czy Gryfina przed podtopieniami, kiedy mieliśmy właśnie powódź, kiedy już woda spływała w okolice Szczecina, to właśnie tam jest miejsce, gdzie może zalać teren i nie wlewać się do miast. Więc
No, bo to wszystko brzmi tak w tak oczywisty i naturalny sposób, bo też wiem, że i samorząd województwa, i samorządy lokalne też występowały za ideą tworzenia tego parku. To Skąd się wziął ta kontrowersja i te ataki ze strony opozycji na tą ideę?
No bo mam wrażenie, że to trochę jak z tym systemem kaucyjnym. Jak my nie robimy, to nie pozwolimy drugiemu, czyli to taki pies ogrodnika mówią, tak? Sam kiełbasy nie zje, ale drugiemu nie odda. I prawda jest taka, że mam wrażenie, że dokładnie to jest powodem hejtu. Gdyby oni wpadli na pomysł utworzenia tego parku narodowego, to wszystko byłoby okej, ale że robimy to my, to środowisko nie stało się taką dla nich linią podziału, często nieracjonalnego, bo co najważniejsze, co trzeba podkreślać na każdym kroku i co też będę apelować do pana prezydenta, żeby wsłuchał się w głos lokalnej społeczności, bo to właśnie samorządy tamtejsze, lokalni mieszkańcy przyszli z tą ideą, że chcą zwiększyć ochronę tego terenu, widząc, że jednak w tych trudnych czasach klimatycznych natura sobie sama nie radzi i trzeba podjąć taką ochronę czynną tego terenu, żeby kanały nie jak woda opada, kanały bardzo mocno zarastają, co też już robi się dla tego terenu bardzo niebezpieczne. Chcemy podjąć tam ochronę czynną. Naturalne koszenie. Wiesz, na czym polega naturalne koszenie?
Nie wiem.
Wypas krów.
A, okej.
<laughs>
Krów, ale tylko krów?
Nie, no oczywiście różne, tak, różne inne zwierzęta.
Owce też mogą być. Okej, to tak. Nie skojarzyłem na początku, tak.
No bo to jest faktycznie.
Tak jak hale i tak, tego typu rzeczy.
Tak, dokładnie takie naturalne koszenie na przykład uprawiamy w Wolińskim Parku Narodowym, nad Biebrzą. Wtedy natura robi sama swoją robotę i w sposób naturalny ten teren jest gospodarowany tak, a jednocześnie rolnicy zarabiają, tak? Mamy pieniądze, dostęp do środków europejskich. Ktoś stworzy plan ochrony tego terenu, jak nim zarządzać, żeby właśnie dalej wypełniał tę funkcję z jednej strony retencyjną, z drugiej bycia domem dla tak dużej ilości fauny i flory, tych unikatowych dzikich gatunków ptaków, ale też chronił ryby, tak, i dawał przestrzeń właśnie do rozwoju naturalnego tarlisk. No, same dobre rzeczy, nie zatrzymujemy żeglugi.
No więc właśnie, bo w kontekście powstania tego parku pojawiła się taka najbardziej klasyczna dezinformacja, czyli jakby wykorzystuje się w debacie politycznej rzecz, która jest nieprawdą i próbuje się na tym zbić kapitał polityczny. I to właśnie też między innymi ludzie związani z PiS-em czy z Solidarną Polską mówili, że zatrzymujemy żeglugę na Odrze. To jest absolutna nieprawda.
Nieprawda, mało tego, wprowadzamy też takie rozwiązania, które sprawią, że Wody Polskie w tym swoim obszarze będą mogły prowadzić dalej inwestycje, żeby tą żeglugę utrzymywać.
Czyli same plusy, bo chronimy duży obszar, bo to jest chyba nie taki mały park narodowy.
Nie, znaczy dzisiaj mamy zgodę na 3,8 tysiąca hektara.
No to mamy mniejsze parki narodowe, Ojcowski jest takim najmniejszym. Natomiast możemy dołożyć, jeśli Rada Miasta Gminy Gryfino podejmie jeszcze, są przed decyzją taką uchwałę, to możemy dorzucić jeszcze 3000 hektarów, to już by był całkiem niezły, to już jest całkiem spory park narodowy.
To już jest całkiem spory park narodowy. No, 24 lata Polska czekała na kolejny park narodowy, ale rozumiem, że nie tylko parki narodowe są elementami chronienia przyrody i też rozumiem, że Ministerstwo Klimatu zajmuje się tym, żeby zwiększać bioróżnorodność w Polsce, żeby przyrodę chronić.
Znaczy, generalnie utworzyliśmy rekordową jak na ostatnie lata liczbę rezerwatów od czasu zmiany, chroniąc te najcenniejsze starolasy, różne unikatowe obszary, na przykład lasów wodochronnych. Dzisiaj w okresach suszy i następującej po niej błyskawicznej powodzi takie lasy typu wodochronnego są jak gąbka, które mogą nagle przyjmować bardzo duże ilości wody, albo w momencie przedłużających działają tak, w podobny sposób.
Tak jak torfowiska też są.
I tego typu lasy często obejmujemy właśnie unikatowe, albo tam, gdzie jest dużo rzadkich gatunków siedlisk, też ochroną w postaci rezerwatów. No, te, które cieszą się też powodzeniem u mieszkańców lokalnych, albo są tam zbierane często grzyby, jagody, też udostępniamy dalej ludziom, staramy się wyważyć oczywiście ten kompromis. Natomiast dlaczego to jest ważne? Zostało nam 30% bioróżnorodności na świecie, to pokazują najnowsze dane i z tego względu te unikatowe kawałki możemy chronić, jednocześnie prowadząc gospodarkę leśną na tych lasach gospodarczych typowo na potrzeby gospodarcze, na potrzeby przemysłu meblarskiego, bo to też jest ważne, bo to jest ważna gałąź naszej gospodarki.
To jest oczywiście ważne. PiS przez wiele lat straszył prywatyzacją lasów państwowych, co było absolutną nieprawdą, ale sami prowadzili absolutnie rabunkową gospodarkę w lasach państwowych. To rozumiem, to się udało zatrzymać teraz, tak?
Tak, zakończyliśmy wszystkie audyty i będziemy chcieli też bardziej trwale zmianami prawa zabezpieczyć pewne no, modele działania, które się wtedy wykształtowały. Jakie to były? No, jeżeli mówimy o prywatyzacji, to lasy może nie tak łatwo sprywatyzować w Polsce, ale prywatyzowali zyski z lasów państwowych, które masowo ciekły w różne miejsca według wskazania politycznego, nie gospodarczego czy jakiegoś przyrodniczego. A więc to był jeden. Gospodarka mieszkaniowa, która budzi tam dosyć dużo emocji, również wśród samych leśników.
Będziemy to
Gospodarka mieszkaniowa, czyli leśniczówki, tak?
no, są niektóre leśniczówki bardzo atrakcyjne. Zdarzało się, że jakiś dyrektor regionalny nabył po roku wynajmowania z 95% bonifikatą leśniczówkę na Warmii i w Mazurach.
To są, rozumiem, takimi sprawami się zajmuje prokuratura, jak rozumiem, tak?
No, te, które były ewidentnie z naruszeniem prawa, to tak, oczywiście, że tak. Natomiast gdzieniegdzie po prostu prawo trzeba zmienić. Więc tego typu nadużycia, nieetyczne zachowania, no i
A co z tą samą gospodarką rabunkową? Bo to jest coś, co no, budziło bardzo wiele emocji. Znaczy, tak, takie było wrażenie w każdym razie, że te lasy są wyrzynane pień po to, żeby stawiać billboardy właśnie.
po to, żeby stawiać billboardy. Tak, i też bardzo dużo ludzi z politycznego nadania było zatrudnianych. Mieliśmy bardzo duże czasami no, przeetatyzowanie w tych lasach. No bo to łatwo tam było upchnąć takiego pana posła znanego nam z zachodniopomorskiego, który robił kampanię polityczną, a pracował sobie na etacie. Jest sprawa w prokuraturze, będzie się nią...
Matecki, tak, żeby była jasność.
Tak.
Nie bójmy się takich słów.
Tak, poseł Matecki, gdzie ma sprawę o fikcyjne zatrudnienie w lasach państwowych. Nie był jedynym, choć inni może trochę faktycznie coś robili, udając, że pracują. I trochę trudniej pewne rzeczy udowodnić, ale tego typu zatrudnień było więcej. Natomiast my oczywiście zmieniamy teraz plany urządzania lasów. Jesteśmy na końcówce procedowania ustawy, gdzie będzie udział społeczeństwa w zatwierdzaniu tych planów, no bo żeby wyciąć las, trzeba mieć plan. Staramy się zabezpieczać właśnie poprzez różne rezerwaty i tak dalej. No mamy ten plan 20% lasów objąć, tych najcenniejszych przyrodniczo, społecznie objąć wzmocnioną ochroną. Jesteśmy gdzieś w połowie tej drogi, do końca kadencji te 20% zabezpieczymy. No musimy to robić stopniowo, no bo są też ludzie, którzy pracują gdzieś tam, gminy, no niestety tu osób, z którymi musimy prowadzić dialog, stety, niestety, no ten dialog społeczny też jest tak wiele, że wprowadzamy to stopniowo, ale do tych 20% dojdziemy. A z kolei musimy pamiętać, że część lasów, która nie radzi sobie w tych warunkach klimatycznych, ten drzewostan i tak musimy wymieniać, żeby właśnie pełnił tą funkcję bardziej retencyjną, bardziej ochronną, bardziej dostosowaną do dzisiejszych wyzwań klimatycznych.
Mhm. Rozumiem. Jest jeszcze jeden temat, który bulwersował przez wiele lat opinię publiczną i słusznie. To były nielegalne wysypiska śmieci i import śmieci, który przez taki proceder, który przez lata był prowadzony. Tych wysypisk nielegalnych trochę powstało. Myślę, że każdy gdzieś słyszał gdzieś to w swoich okolicach, w jakichś magazynach, które ktoś wynajął, sprowadzał tam jakieś toksyczne odpady. Jest na to jakiś plan likwidacji tych rzeczy, bo to są wyjątkowo kosztowne rzeczy. To nie jest proste i to jest bardzo trudny temat.
To prawda. Znaczy podzieliliśmy przede wszystkim te nielegalsy tak zwane na dwie części. Pierwsza to są te niebezpieczne, które stanowią potencjalne zagrożenie dla zdrowia życia ludzi, dla środowiska, a przez to też często, nie wiem, dla infrastruktury krytycznej.
Mhm.
No i takie komunalne, z którymi muszą się bardziej uporać samorządy. Te pierwsze stanowią dla nas priorytet. Zidentyfikowaliśmy około 200 takich. 25 dostało już dofinansowanie. Za chwilę będzie kolejna partia. Niestety nie możemy tego zrobić bardziej masowo, bo mamy wąskie gardło w zakresie spalania tego typu niebezpiecznych odpadów w Polsce. No i gdybyśmy dali za dużo pieniędzy na likwidację, to nagle wyskoczyłoby nam cena, niewiele więcej pewnie byśmy sprzątnęli, bo miejsc w spalarniach tych odpadów niebezpiecznych jest, ilość miejsca jest ograniczona. Więc sprzątamy, wspieramy samorządy. Samorządy dostają praktycznie 100% dofinansowania na ten cel, tam 90 parę procent, no bo to są zadania, które jeżeli mówimy o, czasami to jest 5 milionów, ale czasami to jest 40 albo 140 milionów, no to to są zadania, które wychodzą poza możliwości samorządu, ale zabezpieczamy nasze interesy. Wpisujemy się na hipotekę, będziemy starali się dochodzić swoich roszczeń, ale też skutecznie ścigamy mafię śmieciową. Zapewne słyszałeś, systematycznie dochodzi do nas informacja o kolejnych zatrzymaniach kilkudziesięciu, kilkunastu osób i faktycznie działamy wielotorowo. No, na przykład ostatnio GIOŚ podpisał umowę z Polską Agencją Kosmiczną o tym, żeby mieć dostęp do danych satelitarnych w celu przetwarzania na potrzeby ścigania sprawców i likwidacji nielegalnych, identyfikacji nielegalnych wysypisk albo transgranicznego przemieszczania odpadów. I tu też mamy ogromne sukcesy. Kilkadziesiąt tego typu miejsc wyczyściliśmy, oddając sąsiadom odpady. No, najbardziej takie znane to Tuplice w Lubuskim, gdzie po 10 latach zalegania ogromnych takich pyłów wróciło do Niemiec na koszt oczywiście tamtejszego rządu.
Ostatni temat, o którym chciałem porozmawiać i to akurat to jest temat, o którym już wiele razy rozmawialiśmy, to jest kwestia energetyki wiatrowej. Bo też budzi bardzo wiele kontrowersji i też nie do końca wiadomo dlaczego, bo to jest...
Kolejna linia podziału. Dlaczego?
No my potrzebujemy, żeby mieć zdywersyfikowane źródła energii, musimy być bezpieczni. Energia musi być tańsza dla nas, dla obywateli, żeby nam więcej pieniędzy zostawało w kieszeniach, ale też z punktu widzenia gospodarki. No jakby droga energia jest jednym z takich hamulców rozwoju gospodarczego, a inwestowanie w kwestie wiatrakowe, w energię wiatrakową jest no, szansą na rozwój.
Tak.
Jakie tutaj są plany?
No, plany mamy konkretne. W przyszłym roku chcielibyśmy, żeby w ramach budowy suwerenności i niezależności państwa polskiego i od uzależniania się od importowanych paliw kopalnych, bo przecież dokładnie na tym opieramy dzisiaj w jakimś mierze energetykę. Chcemy oddać pierwszy offshore, czyli te wiatraki na morzu, żeby popłynęła z nich energia.
Mhm.
One akurat są w takiej średniej cenie, ale mają bardzo dużą wydajność i mogą stabilizować też system w okresach zimy, jesieni, kiedy jest mniej słońca świeci i mamy mniej tej energii słonecznej, to jest ważne. Ale już na przykład produkcja energii z wiatru na lądzie, z fotowoltaiki, z wodnych jakichś elektrowni jest o połowę tańsza od energii z węgla. Jeżeli chcemy dostarczać tańszą energię, nie opartą na węglu, to musimy budować tego typu źródła. No i w ten sposób dajemy w końcu tańszą energię gospodarce i polskim rodzinom.
No i chodzi teraz przede wszystkim o to, żeby przyspieszyć ten proces po prostu poprzez ułatwianie procedur, bo no, zawsze bariery biurokratyczne są problemem, a tu jest szansa na to, żeby przyspieszyć i po prostu ta energia była tańsza.
Tak, pan prezydent zawetował tą słynną ustawę wiatrakową, więc tego skrócenia tego okresu o odległości od zabudowań nie będzie. Ale ponieważ technologia też się dość mocno zmieniła w międzyczasie, to na tym samym dostępnym terenie w odległości tych 700 metrów jesteśmy w stanie postawić więcej mocy, bo mamy teraz mocniejsze, bardziej wydajne te wiatraki i chcemy właśnie wykorzystać to, przyspieszając też proces inwestycyjny i wróci za chwilę też ustawa, ale też wracają rozporządzenia, różne akty prawne, którymi będziemy chcieli w ogóle przyspieszyć proces inwestycyjny, skracając go czasami o 2 lata nawet. Bo to jest ważne, żebyśmy, ludzie często pytają, a kiedy my to poczujemy, kiedy my to poczujemy? No, jak zwiększymy ilość OZE, ale też ich efektywność, i to jest druga noga, budujemy magazyny energii, które mogą odbierać energię słoneczną w dzień, kiedy mamy jej bardzo taniej, bardzo dużo.
Takie wielkie powerbanki, tak.
Takie wielkie, tak premier ostatnio o tym mówił, wielkie powerbanki, które będą zamiast gromadzić energię o 12 w południe, a dostarczać o 19, 20 w nocy.
Albo gromadzić, jak wieje bardzo silny wiatr.
Albo jak wieje bardzo silny wiatr.
To są, no, system musi być stabilny, musi być bezpieczny i po prostu energia musi być tania, wtedy będziemy się szybko rozwijać.
I tu znowu trochę fake newsów, bo żebym nie zapomniała. Oczywiście jeden powerbank, nawet duży, nie wystarczy. Budujemy te magazyny na poziomach wysokiego napięcia, średniego napięcia, ale też przydomowe. Za chwilę będzie nowe dofinansowanie dla magazynów przydomowych, dla wszystkich posiadających fotowoltaikę. Uwaga, pierwszy raz to mówię, również dla tych, co mają net metering, czyli starą formę rozliczenia, będziemy chcieli jakąś formę zaproponować.
Paulina przez 2 lata nabyła uprawnienia elektryka. Następnym razem przyjdzie ze śrubokrętem i będzie mówić, no tutaj wysokie napięcie, ale ostatnio jak transformator stawiałam właśnie.
Tak.
No dobrze, tych tematów jest bardzo wiele, pewnie jeszcze nie raz porozmawiamy. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.
To był program Na pierwszej linii. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzięki.